Jeden z punktów ostatniej sesji Rady Miasta dotyczył ściągnięcia do Legionowa kolejnych repatriantów z azjatyckiej części byłego Z S R R. Tym razem chodzi o jedną osobę lub małżeństwo narodowości polskiej z Kazachstanu. W bloku na osiedlu Kozłówka będzie na gości czekało skromne, jednopokojowe mieszkanie, ale nie tylko.
W zaproszeniu podajemy, że gmina zapewni możliwość zawarcia umowy na czas nieokreślony, zapewni pomoc w znalezieniu pracy przynajmniej dla jednej osoby, podstawowe wyposażenie, opiekę medyczną, pomoc socjalną oczywiście dotyczy w momencie, kiedy osoba otrzyma obywatelstwo polskie.
Chętnych na powrót do ojczyzny jest, jak zapewnia prezydent, wielu. Legionowska gościnność ma jednak, bo mieć musi, swoje granice, głównie finansowe. Sprzyjającą okolicznością jest fakt, że za lokal dla Polaków ze wschodu zawsze płaci administracja centralna. Być może tym razem wojewoda dorzuci nawet coś na jego wyposażenie.
Koszt wybudowania mieszkania w stu procentach finansuje budżet państwa. Tak? To nie jakby nie ogranicza możliwości pozyskiwania i budowania mieszkań dla tych mieszkańców, którzy tam przez wiele lat oczekują. To nie jest z pieniędzy podatnika, ale to naprawdę każda rodzina, każdą rodziną trzeba indywidualnie się zająć.
Rzecz jasna głównie na początku. Założenie jest bowiem takie, że z biegiem czasu nowi mieszkańcy Legionowa całkiem się usamodzielnią. Stąd właśnie przyjęte przez gminę kryteria, które premiują przesiedleńców mających na to realne szanse.
Oczywiście zaproszenie będzie dotyczyło takich osób, które mogą jeszcze znaleźć zatrudnienie, czyli osoby w wieku produkcyjnym. Kandydatem ma być osoba, która z-, może być nauczycielem języka angielskiego albo informatyk. To są takie wstępne ustalenia.
Rodaków, których potomkami są adresaci miejskiej uchwały, wywieziono w głąb Z S R R już w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku. Nastąpiło to po nieudanej próbie utworzenia w okolicach Żytomierza marionetkowej kontrolowanej przez Stalina Polskiej Republiki. Zapłacili za to wszyscy.
To są ludzie, którzy, których przodkowie żyli w państwie polskim przed rozbiorami, czyli dwieście lat, te, dwieście lat wcześniej. I mimo tego oni nie stracili tego poczucia i więzi, mimo upływu dwustu lat, kiedy ich przodkowie nie żyli w państwie polskim. Myślę, że mają moralny obowiązek i historyczny obowiązek, żeby tym ludziom, którzy chcą, pomagać w powrocie do ojczyzny.
Podczas głosowania nad uchwałą punkt widzenia prezydenta podzielili wszyscy radni. I taka zgoda z pewnością buduje, bo dotychczasowe doświadczenia z kilkunastoma rodzinami repatriantów są więcej niż zachęcające.
Jak widzę dwie córki, które tych rodzin, jedna z Białorusi, a druga z Kazachstanu, które dzisiaj świetnie grają w drużynach siatkarskich, które tutaj przyjeżdżały, ledwo mówiły po polsku, dzisiaj mówią świetnie i reprezentują Legionowo na zewnątrz, no to naprawdę serce rośnie. To są fantastyczne rodziny, które ubogacają swoją tradycją, swoją kulturą, swoją tożsamością nasze miasto.
Po uchwale Rady Miasta ruch należy do prezydenta Legionowa. Na wystosowanie zaproszenia i dokonanie wymaganych formalności ma on sto dwadzieścia dni.